Zanim dotrzemy do rozwiązania takiego układu metodą przeciwnych współczynników, musimy troszeczkę poporządkować te równania. Otóż zauważcie, że po lewej stronie tego pierwszego równania tutaj pojawia się wzór skróconego mnożenia. O, tutaj w tym miejscu, może ja u góry tą klamerkę zaznaczę, dam tutaj taką gwiazdkę i rozwiążemy sobie teraz ten iloczyn. X minus cztery razy x plus cztery. To się równa. Jaki tutaj jest wzór skróconego mnożenia? Chodzi o taki wzór. A odjąć b razy a plus b. Czyli będzie to a kwadrat minus b kwadrat. Już widzimy, że tej liczbie a odpowiada x, liczbie b odpowiada cztery. No więc z tego wzoru otrzymamy a do kwadratu, czyli x do kwadratu, przepisuję minus, następnie b do kwadratu, czyli cztery do kwadratu, to szesnaście. I mamy zapisane to wyrażenie ze wzoru skróconego mnożenia. Następny wzór skróconego mnożenia pojawi się tutaj. Może inny kolor wezmę. O, w tym miejscu. Postawię tutaj dwie gwiazdki. I teraz przepiszę sobie tutaj to wyrażenie. Mamy x plus dwa do kwadratu. To się równa. Jaki wzór? A plus b do kwadratu. Skąd ja wiem, który wzór mam zastosować? Na zasadzie porównań. Widzę, że do takiego wyrażenia najbardziej pasuje mi taki wzór. Do tego wyrażenia najbardziej pasował mi taki wzór. Po prostu mam gdzieś, załóżmy na ścianie przed sobą zapisane trzy wzory skróconego mnożenia, z których mogę korzystać. No i wtedy patrząc na przykład porównuję sobie, czy czasem gdzieś tutaj nie pojawia się wzór skróconego mnożenia. Piszemy dalej. A kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. Taki jest wzór. U nas a jest równe x, b równa się dwa. Więc co otrzymamy kolejno? A do kwadratu, czyli to jest x kwadrat, plus dwa razy x razy dwa. To jest dwa razy a razy b. B wynosi dwa, czyli b do kwadratu to będzie dwa kwadrat, czyli cztery. To się równa x kwadrat plus cztery x plus cztery.
Oczywiście te wszystkie wyrażenia, które tutaj rozpisałem z pierwszego równania, musimy starać się wykonywać w pamięci. Więc od razu w kolejnej linijce zapisujemy wynik tego działania. Wiemy, że to jest wzór, prawda? I otrzymaliśmy x kwadrat minus szesnaście. To się równa. Następnie tutaj wiemy, że mamy wzór. Co otrzymamy? X kwadrat plus cztery x plus cztery. No i na końcu dopisuję ten y, który tutaj stał. Teraz idziemy do drugiego równania. Otóż układy równań w równaniach, w których pojawiają się ułamki, źle się liczy, więc od razu pomnóżcie obustronnie to równanie przez najmniejszy wspólny mianownik dla tych dwóch ułamków. To będzie oczywiście liczba sześć. Pamiętajcie o tym, że przez szóstkę mnożymy ten ułamek, ten ułamek i również tą liczbę. Więc jeśli przez sześć pomnożę ten ułamek, to szóstka z dwójką mi się skraca, tu zostaje trzy. Trójkę przepisuję i to, co mam w liczniku, bo to zostało. Następnie przepisuję tego minusa i teraz skracam szóstkę z trójką przez trzy. Przepisuję więc dwa i to, co miałem w liczniku, x minus y. Zauważcie, że każdą z tych liczb, którą miałem w mianowniku, zapisuję w em, nawiasie, tak? Bo to są całe liczby. Gdybym zapisał bez nawiasu, na przykład o, w taki sposób, dwa razy x minus y, to zobaczcie, jak duży błąd popełniamy. Jaka jest różnica między tym a tym? Widzicie? Teraz mnożę ten nawias przez dwa w całości, czyli x a y mnożę przez dwa, a tutaj mnożę tylko x. Więc bardzo ważna rzecz, te nawiasy. Zapiszmy to jeszcze raz. dwa razy x minus y. To się równa jeden razy sześć to sześć. Klamerka na całości i sprzątamy dalej. Zauważmy, że w pierwszym równaniu po lewej i po prawej stronie występuje x kwadrat, więc zaznaczam tutaj, że odejmuję teraz obustronnie x kwadrat. W ten sposób x kwadrat zredukuje się do zera. No to pokażmy to nawet przekreślając te dwa wyrazy. Po lewej stronie zostanie minus szesnaście, po prawej stronie mamy takie wyrażenie, więc od razu przenieśmy może niewiadome na lewą stronę. Otrzymamy tak, minus cztery x plus y. To się równa, a liczby przeniosę na, prawe, na prawą stronę, czyli zostawiam po prawej stronie czwórkę i tą liczbę przenoszę na prawą stronę, dodając ją, tak?
Dobrze, następnie idziemy do drugiego równania i tutaj musimy te dwa nawiasy wymnożyć przez odpowiednie liczby. Pierwszy nawias mnożymy przez trzy. trzy razy dwa x to sześć x. trzy razy minus y minus trzy y. Następnie ten nawias mnożę przez minus dwa. Minus dwa razy x minus dwa x. Minus dwa razy minus y plus dwa y. To się równa sześć. W pierwszym równaniu muszę tylko ustalić tutaj wynik. Minus cztery x plus y to się równa dwadzieścia. W drugim równaniu natomiast redukujemy wyrazy podobne znajdujące się po lewej stronie znaku równa się, tak? Czyli te wszystkie wyrazy redukujemy. Mamy cztery x minus trzy y plus dwa y to jest minus y. To się równa sześć. Podany układ równań mieliśmy rozwiązać metodą przeciwnych współczynników. I tutaj akurat mamy szczęście, bo przeciwne współczynniki występują. Czyli musimy w tym momencie dodać obustronnie te równania do siebie. Zobaczcie, że jak dodam do minus cztery x cztery x, to te dwa wyrazy redukują się do zera. Jeśli do y dodam minus y, to to zredukuje się do zera. Czyli po lewej stronie naszego równania zostaje zero. A co po prawej stronie? dwadzieścia plus sześć to dwadzieścia sześć. Czy zero jest równe dwadzieścia sześć? Oczywiście nie. Lewa strona nie jest równa prawej stronie. W takim przypadku otrzymaliśmy układ sprzeczny, czyli jest to układ, który nie ma rozwiązania.